Witamy bardzo serdecznie w gospodarstwie pana Wiesława Gryna. Tematem dzisiejszego spotkania jest rzepak LG Arnold. Witam panie Wiesławie.
Witam.
Panie Wiesławie, rzepak ozimy w pana gospodarstwie stanowi jaki procent obszaru?
No do tej pory, jeszcze 2 lata temu, to stanowił nawet i 30%. Dzisiaj to jest 12-13%, no ze względu na to, że te ceny zjechały. Odeszliśmy od rzepaku częściowo, ale no na rzecz buraka cukrowego, ale myślę, że wrócimy, że gdzieś tam 20%, co najmniej 20% rzepaku będziemy mieli, czyli jakieś tam około 200 hektarów.
Czyli takie 20% to jest poziom taki bardzo bezpieczny dla samej gleby, dla zmianowania.
Tak, bo ja myślę, że już nie jeden z rolników się przejechał na tym krótkim zmianowaniu co drugi, co trzeci rok rzepak. Potem mamy bardzo dużo chorób, nazwijmy to podstawy, ale łodygi, czy bo jeszcze jeśli mówimy o zgniliznie twardzikowej, to można powiedzieć, że sobie damy radę, bo możemy i 3 razy opryskiwać, ale z suchą zgnilizną jest naprawdę problem i dlatego i opóźniamy terminy siewu i wybieramy odmiany, które są bardziej odporne.
Właśnie wspomniał Pan, że opóźniacie termin siewu rzepaku. Co w takim układzie determinuje wybór odmiany w takim terminie siewu? Bo to też nie wszystkie odmiany.
No musi mieć, to już musi być wtedy mieszaniec na pewno i rośliny czy odmiany o bardzo dobrym początkowym wigorze, o początkowym starcie. Tutaj stoimy w rzepaku, który był siany 7 września i to nie to, że nam nie pozwalała pogoda, warunki, czas, tylko tu było z premedytacją opóźniane. Mamy dzisiaj 21 maja. Widzimy, że ten rzepak jeszcze nam lekko dokwita, ale z pięcioletnich doświadczeń zawsze wychodziło tak, że te rzepaki siane w okolicach 1 września plonowały lepiej niż siane gdzieś tam w okolicach 20, czy nie daj Boże wcześniej. No, klimat się zmienia, musimy się do tego przystosowywać.
Okej, to jest zrozumiałe. Rzepak, roślina z rodziny Brassicaceae, z rodziny kapustnych. Jak tradycja mówi, że kapusta musi mieć bogate liście, musi być dorodna roślina, tak samo i w rzepaku. Rzepak musi być dorodny, żeby w efekcie dał obfity plon. Jak widzimy, ten rzepak ma śmiało 1,80 m i w górę.
Nieco więcej. Jakie korzyści Pan widzi właśnie z rzepaku, który ma dużą masę zieloną?
No, myślę, że ci, co uprawiali i byli pasjonatami odmian karłowych, jednak to się nie sprawdziło i może nie za bardzo przesadnie, ale żeby uzyskać duży MTN, duże masę 1000 ziaren, to z czegoś musi nalać. I musi być początkowy magazyn, a początkowy magazyn to są łodygi. I tutaj musi być mocny pęd główny, no i dużo bocznych. I żeby to składniki zmagazynować, no a w ostatnim okresie, żeby to się wszystko tam przelało na nasiona i na duży MTN. I życzę wszystkim, żeby szóstka z przodu, i tu nie mówię o tonach, tylko MTN-ie, co najmniej 6 gram.
<laughs> Tutaj akurat oglądaliśmy ten rzepak i widzimy, że tutaj praktycznie liście do samego dołu są zielone, czyli on skończył kwitnąć, będzie teraz nalewał, ma z czego nalewać, czyli na pewno tutaj można się spodziewać dobrego poziomu plonowania. Z ciekawości, bo to na pewno interesuje rolników, jaką Pan obsadę przyjął w trakcie siewu?
Nawet przy tym opóźnionym siewie sieliśmy jakieś niecałe 50 roślin na metrze, jakieś 48. Tutaj liczyliśmy w kilku tych, to było na wiosnę około 42, to no, trochę ponad 40. Wiecie, jak to każdy, kto jest rolnikiem, to wie, że to dokładnie mówienie 40, 41 to jest takie, to było jakieś 42 rośliny, trochę ponad 40 roślin i to jest wystarczająco.
Nie da się.
To jest wystarczające. Za rzadki łan też nie proponuję 20, 15 roślin, to się da, to jest, tylko że wtedy roślina jest tak wysilona, taką dużą masę zieloną budujemy, że później nieraz brakuje na dobicie do łuszczyn. Za duża masa wegetatywna, żeby później zrobić, wypompuje nam wodę generatywną. I tak jakieś 40 roślin, tu jakbyśmy tak z góry popatrzyli, to jest bardzo wyrównany ten łan.
Tak.
I myślę, że on już ustoi, tu się nie położy. No jedna z najwyższych odmian w kolekcji, ale tu nie wygląda przy tej gęstości, że ona się położy.
No. <clears throat> LG Arnold jest wzorcem w Coboru i tutaj przeglądając wyniki coborowskie, to można zauważyć, że właśnie tutaj w rejonie tutaj ziemi zamojskiej to on osiągał te najwyższe poziomy plonowania. Już widzimy dlaczego. Już widzimy dlaczego wykorzystuje te potencjał genetyczny jest wykorzystany poprzez i gleby i technikę uprawy pana Wiesława.
Potencjał jest.
Tym bardziej, że to pole równie jest uprawiane już od wielu lat w systemie bezorkowym.
Tak, tu jest bezorkowo. No zresztą każde nasze pole to jest bezorkowe.
I tutaj mamy jeden przejazd broną talerzową po żniwach i później, no bo to długi okres leżało pole, no i później przejazd maszyną do uprawy pasowej i tyle.
Podsumowując na temat odmiany LG Arnold, można powiedzieć, że jest to roślina z bardzo dużym potencjałem plonowania. Liczyliśmy, na pędzie głównym jest to około 60
60 plus można nawet powiedzieć.
zawiązanych łuszczyn, plus wiadomo wszystkie rozgałęzienia boczne. Pięknie rozgałęziona odmiana z bardzo dużym potencjałem, z bardzo dobrymi parametrami jakościowymi też również ziarna. Także na pewno rekomendujemy tą odmianę do uprawy również i w Pana gospodarstwie na większym areale, ale i również do wszystkich innych rolników, którzy widzą duży potencjał w uprawie rzepaku ozimego.